Żwirownia Parzęczew. No, taki bardziej dla samochodów teren bym powiedział, bo tu raczej ciężarówkami przyjeżdżają. Ale tutaj z siostrzeńcem na L M X-ie teren idealny, bo nie ma jakichś tam wymagających. Raczej miłośnicy Nowosolnej nie znajdą tu nic dla siebie, bo podjazdów tu bardzo mało jak na lekarstwa, ale tak właśnie, żeby pojeździć, troszkę może jakiejś trialowej techniki poćwiczyć, albo właśnie z jakimś yy, młodszym osobnikiem można przyjechać yy, i na pewno jest fajnie. Dziś akurat nie ma żadnych samochodów, no bo tak to by trzeba było też uważać na samochody, żeby nie było jakiejś kolizji z samochodem, ale dzisiaj na razie nikogo nie ma. Pogoda opisuje, tutaj takie mamy wiatraki, w tle szumią koparki. No i co, Michał, jeździmy, tak? Dobra.